Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam nowego Impacta od firmy dewalt. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najnowszego Impacta od firmy dewalt. Jest to model dcf888 Tool Connect. Jest to najmłodszy brat od wersji dcf887, tylko że tu mamy wersję Bluetooth. Jest to system Tool Connect. Jest to rodzaj lokalizacji i regulacji obrotów w sprzęcie. Jest to nowość na naszym rynku. Bardzo fajny system, lecz o samym systemie Tool Connect będzie w osobnym filmiku, ponieważ jest to system rozbudowany i będzie troszeczkę teorii na jego temat i praktyki. Lecz w dzisiejszym odcinku przedstawiam oto narzędzie. Tak jak wspominałem, jest to dcf888 o mocy maksymalnej 205 Nm, czyli tyle samo co poprzednik. Waga tego urządzenia samo body to jest 0,9 kg, więc naprawdę, naprawdę lekki sprzęt. Wymiary są praktycznie takie same jak w dcf887. Częstotliwość udaru oczywiście 3800, maksymalne obroty 3250, czyli tak w standardzie. Na pierwszym biegu jest 0 do 1000, na drugim 2800, na trzecim 3250. Więc standard. Oczywiście cały ogumowany, podświetlenie LED, wszystko tak jak w dcf887. Różni się tym, mamy również trzy biegi i automatycznie mamy ten Tool Connect. Może włóżmy baterię, żebyście zobaczyli. Mamy Tool Connect, mamy trzy biegi plus Tool Connect, czyli mamy automatycznie aplikację na smartfona, tableta czy tam komputer, dzięki czemu możemy kontrolować swoje urządzenie, możemy wyłączać, włączać, lokalizację, sprawdzać, gdzie dane urządzenie się znajduje. Możemy praktycznie wszystko, możemy wyłączyć, rozłączyć, regulować sobie biegi, tu możemy na tych biegach regulować obroty, podświetlenie i tak dalej.
Tak jak mówiłem, sprzęt maksymalnie na newtonometrów ma 205. Może zróbmy jakieś testy, żebyście zobaczyli, jak to pracuje. Znajdźmy kawałek kantóweczki. Mamy kawałek kantóweczki. Pyk. Może jeszcze kawałek kantóweczki, żeby potem poskręcać. Mam drugi kawałek kantóweczki. Mamy jakieś wkręty. Mamy od najmniejszego do największego. Na przykład mamy malutkie wkręty. Mamy tu na PZ1. Zakładamy końcówkę. Bieg pierwszy jest to bieg precyzyjny. Tak jak na DeWalta przystało. Jedziemy. Jak widzicie, z małymi wkrętami nie ma problemu. Powolutku, precyzyjnie wkręca. Może weźmiemy jakieś grubsze wkręciki, żebyście zobaczyli, na jakiej to zasadzie działa. Mamy kolejne wkręty, kapkę dłuższe. Zobaczmy, jak to będzie na biegu pierwszym. Też sobie daje radę. Weźmy może jeszcze kapkę dłuższe. Na przykład już na PZ2. Mamy końcówkę PZ2. Zakładamy bieg pierwszy. Jak widzicie, po chwili dokręca. Zobaczmy może jeszcze jeden dłuższy, żebyście zobaczyli, jak to przeskakuje fajnie. Bieg pierwszy. Jak widzicie, nie ma problemu. Pięknie dokręca. Zobaczmy jeszcze raz. To jest wkręt 90 mm. Jak widzicie, z precyzją wkręcania nie ma problemu. Weźmy bieg drugi, 2800 obrotów na minutę. Jak widzicie, idzie jak burza, nie ma jak najmniejszego problemu. Co dodam jeszcze, że w aplikacji Tool Connect możemy sobie ten bieg drugi ustawić pod siebie, czyli na przykład możemy zmienić obroty z 2800 możemy na przykład na 2000 obrotów na minutę.
Co daje nam automatycznie, możemy dopasować do na przykład wkręcania farmerów, dzięki czemu to dociągnięcie uszczelki będzie idealne, nie będzie przekręcenia wkręta w materiale. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście mamy bieg trzeci, maksymalna prędkość 3250 obrotów na minutę. Idzie jak burza, czy to będzie wkręt krótki, czy to będzie wkręt długi. Jeszcze zademonstruję Wam może, jak wkręca wkręty ciesielskie. Mamy kawałek kantówki, żeby nam było lepiej kręcić może. Weźmiemy, zmienimy końcówkę. Może założymy jakąś inną. Pyk, zmieniamy końcówkę. Wkręt ciesielski, na przykład 140 mm. Zobaczcie. Jak widzicie, nie ma z tym problemu. Wkręca się jak w masło. Naprawdę rewelacyjna. Jak w masło, nie ma z tym problemu. Tak jak mówiłem, parametrami nie różni się od DCF887 poprzednika. Tu dochodzi ta technologia Tool Connect, co daje naprawdę wiele możliwości temu maleństwu. Można naprawdę pod siebie wyregulować dany bieg, pod daną pracę. Naprawdę rewelacja sprawa. Lecz na ten temat wspomnę w osobnym filmiku, tak jak mówiłem, nie jest to filmik na 5 minut, tylko kapeczkę dłużej. Koszt takiej wkrętarki na dzień dzisiejszy to jest około 500, 600, 700 zł. Na dzień dzisiejszy jest trudno dostępna w same body, zazwyczaj jest w komplecie z DCD 797, też poprzednikiem nowej generacji 796. Tu też posiadam i testuję na dzień dzisiejszy. Powiem Wam, że naprawdę robi roboty, lecz to wspomnę w innych filmikach. Ja oczywiście przypominam o moim mega konkursie na 1000 subów. Widzę, że subskrypcji jest coraz więcej. Oczywiście warto być na bieżąco z moimi filmikami. Tak jak mówiłem, konkurs będzie mega. Nagrody też będą mega.
Oczywiście zapraszam do moich poprzednich filmików, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał. Zapraszam na mój następny filmik, który będzie lada dzień. To by było na tyle. Pozdrawiam. Cześć!